Celebrity Shorts.
Komik Tracy Morgan poważnie ranny w karambolu. Znany komik i aktor Tracy Morgan pozostaje w stanie krytycznym w szpitalu po strasznym wypadku. Morgan znajduje się w tej chwili w stanie krytycznym, dzień po tym jak brał udział w tragicznym wypadku, w którym zginął jego przyjaciel i komik James Jimmy Mack McNair. Cztery inne osoby zostały ranne. Serię zderzeń pojazdów na drodze rozpoczął prawdopodobnie kierowca tira, który zasnął na moment za kierownicą. Tuż przed uderzeniem ocknął się, ale było już za późno i zahaczył jadącego przed nim Mercedesa. Kilka samochodów uczestniczyło w wypadku, wszyscy, którzy zginęli, znajdowali się w busie. Morgan ma złamaną nogę, nos i kilka złamanych żeber.